Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Rublikowsky, a to są kolejne zakupy u Chińczyka, dokładnie tak. Ehm, no więc cóż, kolejna paczuszka przyszła właśnie do mnie. Mianowicie wykorzystałem e, resztki kuponu e, ze sklepu wish kropka com, więc kolejna przesyłka za cztery złote. Mianowicie tym razem tania podstawka pod laptopa, tak więc żeby nie było, oczywiście zaczynamy. Jak zawsze na sam początek, bliżej troszeczkę światła. Jak widzimy, laptop cooler, wartość pięć dziewięć, mimo tego, że ja za to zapłaciłem mm, dolara. No cóż, tak to bywa. Mm, oczywiście zakupy wprost z Chin, Guangzhou. Em, no i cóż, najprostszy taki cooler pod laptopa, czy podstawka chłodząca, jak to się mówi po polsku. Najprostsza, najprostszy, e, najprostszy model. Cóż, jak podobno tanie są do dupy, e, no ale cóż, jak to mówią, jak nie e, spróbujesz, to się nie przekonasz, tak więc, mm, więc cóż, cóż, trzeba spróbować to e, otworzyć. Mam nadzieję, że tym razem przejdzie, czy nie przejdzie. Dobrze, moi drodzy, więc na momencik czarny obraz, ale dosłownie tylko na chwilę. No niestety myślałem, że kopertę da się łatwo otworzyć, a tu niestety klej bardzo mocno przywarł, tak więc trzeba... U-, będę musiał użyć tutaj noża, który mam obok. Albo nawet nożyczki spróbujemy. Idzie. No, tym razem już poszło. No, <clears throat> okej. A więc już mam, proszę bardzo, żeby nie było. E, no i proszę bardzo, niniejszym, o, nawet się jaśniej zrobiło, widzę, moja kamera jest bardzo ten, żeby nie było, jak zawsze udowodnię wam, że w tej kopercie już nic nie ma. Proszę bardzo. Tam już nic nie ma. Tam już nic nie ma, dosłownie. Okej. Co dostaliśmy? Notebook Cooler Pad. The first, the worldwide and the unique collapsible notebook cooler pad. Okej. Fajne pudełeczko. Zobaczymy, co mamy z drugiej strony. Przesunę się bardziej bliżej jakiegoś światła. Proszę bardzo, tak, tak widzimy, tak ona jest złożona. Tak wygląda rozłożona. No dobra, otwórzmy ją. Otwórzmy ją. Cooler pad za trzy, no za cztery złote do dolara. Pozwolę sobie ją, oj. Pozwolę sobie ją wyciągnąć. O.
I cóż, rozkładamy. Rozkładamy, pozwolę sobie o, rozłożyć ją. I gotowe. Taka oto, moi drodzy, podstawka na e, laptopa. Wymiary, hmm, wymiary, wymiary. E, no wymiary takie, takie, takie sobie, ale cóż, co my tu mamy? Dwie wiatraczki, odwrócimy sobie. E, dwa wiatraki. Cóż, rozkręcić to. Um, widzę dwa wiatraczki, dokładnie one są chyba sześćdziesięciomilimetrowe albo pięćdziesięciomilimetrowe. Połączenie, moi drodzy, na dwa porty U S B. Nie, na jeden port U S B, przy czym wtedy jeden mamy jako host. Tak? Tak, dokładnie tak. Dobra, mm, tutaj mam, tutaj mam właśnie swoją e, oczywiście podkładkę. Sprawdzimy przynajmniej, czy ten sprzęt jako tako funkcjonuje. Wybaczcie, wybaczcie tutaj, że na kamerze jest straszny bałagan, ale trzeba było sobie to obrócić. Ehm, dobra. Więc niniejszym podłączamy. Podłączamy. I voilà. Powiem tak. Jeden wiatrak tak organoleptycznie praktycznie nie dmucha, natomiast drugi już owszem. Hmm. Ciekawe. No, dosłownie. Coś z tym lewym wiatrakiem jakby był jakiś problem. Zresztą sprawdzimy to. Hmm. Poza tym powiem wam tak. Przyciszymy. Delikatnie słychać. Ten jest dużo głośniejszy. Ten jest dużo głośniejszy, e, czyli prawdopodobnie e, po prostu widocznie tak jest ta podkładka zaprojektowana, tak żeby jeden wiatrak kręcił się mocniej, aniżeli drugi, no chyba że to jest totalna lipa.
Nie no, proszę Państwa, no niesamowite. Przestała się kręcić. Okej. Nie no, pełna profeska, moi drodzy. Tak, oto tania podkład, podkładka chłodząca z już tylko i wyłącznie działającym jednym wiatrakiem. Co się stało z drugim, nie mam pojęcia. Dobra, nie polecam. Ogólnie tak, moja opinia jest yy, po tym krótkim teście tej podkładki stwierdzam wam tak, nie polecam, słabiutka podkładka, trzy pięćdziesiąt i działa jeden wiatrak. Nie wiem, co się stało z tą drugą, będziemy, będę tutaj sprawdzał. Dobra, moi drodzy, to były kolejne zakupy u Chińczyka, tym razem troszeczkę nieudane. Nieudane, no chyba, że, no chyba, że wymaga tutaj podłączenia dodatkowego kabla, wtedy będzie jak najbardziej działać. Ale powinno działać. Skoro się kręciły dwie wiatraczki, a teraz się nie kręci żaden, no to coś o czymś to świadczy. Czyli ogólnie rzecz biorąc, nie polecam. Jeżeli chcieli, zastanawialiście się nad kupnem tej podkładki, to ja już wam powiem, że nie polecam. Cóż, kosztowała trzy pięćdziesiąt, więc... Hmm, więc cóż, małe pieniądze, więc mała strata, ale jeżeli faktycznie szukacie i chcecie, zastanawialiście się kiedykolwiek, żeby taką kupić, oj, nie polecam, nie polecam. Szkoda. Szkoda, że to taki zakup. Zawsze to były udane, fajne, tanie zakupy. No tym razem tani, trochę nieudany. No ale cóż, bywa. Tak jak powiedziałem na samym początku, jak się człowiek nie przekona, nie spróbuje, to się nie przekona. Dziękuję wam, moi drodzy, za obejrzenie kolejnego odcinka. I cóż, zapraszam na kolejne i oczywiście zapraszam do oglądania filmików na kanale Rublikowsky. Trzymajcie się i do zobaczenia.